Pokażę Ci powoli, krok po kroku, jak używam soczewki makro Beauty Smart Lens. Najpierw otwieram etui i wyjmuję wszystkie elementy, jest to klips, soczewka oraz ściereczka czyszcząca, a następnie z soczewki zdejmuję i wykręcam zabezpieczenia. Następnie wkręcam soczewkę do klipsa i pamiętam o tym, aby wyczyścić ją ściereczką dołączoną do zestawu. Nie pomijam też oczywiście telefonu, bo pamiętajcie, że wyczyszczenie telefonu, a właściwie obiektywu jest kluczowe, żeby zdjęcia wychodziły ostre i wyraźne. Później nakładam soczewkę na obiektyw. Jeśli masz iPhone'a, to na karcie produktu znajdziesz informację, gdzie go nałożyć, a jeśli używasz innego modelu, to po prostu metodą prób i błędów szybko dojdziesz do tego, który obiektyw jest właściwy. Przechodzę do nagrań i pamiętam, że obiekt, w tym przypadku dłoń, musi być w odległości od trzech do sześciu centymetrów. Jeśli to będzie zbyt blisko lub zbyt daleko, nie złapię ostrości, więc testuję, aby wybrać sobie idealną odległość. Kiedy znajdę idealną odległość, szybko dochodzę do wprawy i za każdym razem, kiedy przykładam dłoń, ekspresowo łapię ostrość. A co jeśli stanie się tak? To nie znaczy, że z soczewką lub z telefonem jest coś nie tak, tylko po prostu musisz skorygować położenie soczewki, przesunąć ją do góry albo na dół, no i gotowe. Upewnij się też oczywiście, że soczewka znajduje się na odpowiednim obiektywie. Mam dla Ciebie jeszcze jedną wskazówkę. W ustawieniach swojego telefonu wyłącz sobie tryb makro, bo on nie jest Ci już potrzebny w momencie, kiedy korzystasz z zewnętrznego narzędzia. Wystarczy chwila praktyki, żeby robić takie zdjęcia i filmy telefonem, więc czekam na efekty. Koniecznie oznacz smartSPOT T V, bo chcę zobaczyć, jakie zdjęcia udało Ci się zrobić.